Trochę to potrwa tyle motocykli, dwanaście sztuk. W takich dużych grupach to nawet start nie jest oczywisty, tak na, nawet jak już wszyscy są niby gotowi, to zawsze ktoś musi stopery założyć, ja źle wsadził stoper, to musi go przesu-, przestawić, to musi zdjąć kask, a to mu się nie włączyła kamera, a to mu się zestaw nie włączył, a teraz to, o, no i tak się stoi w takim upale i czeka na tych wszystkich opóźniaczy. Pierwszy raz w tym sezonie, no i ostatni raz w tym sezonie wjeżdżamy na Mangart. Pierwszy raz, bo za każdym razem jak byliśmy był zamknięty, a też jakoś tak nie było specjalnie yy, chętnych, żeby jechać pod ten zakaz. A teraz jesteśmy tu po raz ostatni w tym sezonie, no i jest Mangart otwarty, dziesięć euro wjazd. I tradycyjnie tutaj dość często pogoda się załamuje, jak wjeżdżamy. Zresztą widać, o, nad nami siara się robi. Ale kto by nie chciał na Mangart wjechać? Tu jest tak pięknie. Grupa na szlabanie, czyli tam, gdzie się pobiera opłaty, to jest tak powiedzmy po dwóch, trzech kilometrach od wjazdu z głównej drogi, jak się wjeżdża, no, zgodnie z drogowskazem na Mangart, to tam się po prostu każdy płacił osobno, no i tam się rozdzieliliśmy, bo tutaj no, nie można się tu zgubić. Więc umówiliśmy się, że się spotykamy na górze. Tu przejazd z emocjami, ale nie ma wody. Jest woda. O, jak się tam na dół spojrzy, to hu, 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 hu. Zbadamy, jak wygląda kwestia szlabanu. No, no nie, nie sądzę, żeby coś się zmieniło. I na pewno szlaban będzie. I tam dookoła już nie, tradycyjnie będzie można objechać, ale ja wiem, jak tam jest, byłem. Kurde, teraz z tymi kuframi to tak muszę uważać, jak się mijam z samochodem, albo jak takie betonowe słupki wystają. O, czy tam będzie miejsce, żeby zaparkować? Pewnie nie. A, jest miejsce full. O, trochę pogoda się kiepści. What do you think?
Nice.
Nice.
I was uh, last month here and it was closed though here.
Aha.
So it's first time I'm here.
Zimno.
Tam byłeś na tym? Byłeś.
Tak. Last time I was here, it was so foggy, uh, you couldn't see anything. Uh, three meters and that's it.
As I was here in June, uh, two months, one, two months ago, I, I couldn't go up there. It was closed.
Lubię, słuchaj, za tobą jechać, bo y, jakbym sam jechał tą drogą i nie miałbym nikogo przed sobą, to na pewno bym dużo wolniej jechał po prostu. A ty widać, wiesz, tak elegancko, bez wysiłku, powoli, nie za szybko.
Ale nie jadę szybko.
Ale ja bym jechał wolniej.
No, o. Kumam. O, jadą nasi. <laughs> O, o! O!
O kurde.
Dobry widok, nie?
Zrobisz mi zdjęcie? Wyślę ten, ten. E, żonie.
Morda się cieszy. Wysoko, kurde, wysoko. Wysoko tu jest. O! O! Tam, tam jest wysoko. <laughs> Znaczy, tu jest wysoko.
No nikt nie gwarantuje.
Chodź tu!
No boję się.
Będę przy tobie.
Tak? Spadniemy razem, nie?
Tak.
Jezu, jak tu jest pięknie. Ale droga jest paskudna dla mnie.
Z...
Paskudna.
Bo ona nie jest przyjemna.
Bałam się, że się spadnę.
Nie jest, nie jest przyjemna, ale zobacz te widoki.
Spadnę. No. Lepiej jest chyba łazić po tych górach. Powiem ci szczerze, kurwa, lepiej się czuję, jak idę na nogach na górę.
Tam jakby była lepsza widoczność, tam by można było wejść sobie pod fotki popstrykać.
No, myślę, że w ogóle nie mam żadnej, żadnej kontroli, nic.
No. Agata, co masz taką minę?
Się posrałam.
No właśnie chciałem zapytać. <laughs> A papier masz? <laughs> Tam jest ładny widok, tam. Paparazzi wam robi zdjęcia, nie? Ale to jest najtrudniejsza droga na naszym szlaku, więc nie będzie takich już więcej.
Popłaczę z, ra- z radości, że tu wyjechałam. Śmieję się, że ściągam kaski, nie wyglądam jak te laski z Instagrama.
Dlaczego?
No bo one to wiesz, jak pełen...
A, no ale to my możemy... A czekaj, nagrywam? Leci?
Leci.
A, dobra, to już włączam.
Tam jest na pewno najlepszy piknik.
No szko- Także tam jest taka droga dla odważnych, tam jest schronisko. W zasadzie kawałeczek tej drogi jest takiej.
Ale tu jest zamknięte, nie można jechać.
Ale nie, to jest inna droga. Ta droga to prowadzi tam wokół tego, no co za, za chmurą jest zamknięta. Natomiast tu się wjeżdża z tej drogi, tam na górę, bardzo stromo, wąsko.
Już dzisiaj stromo jechaliśmy, wystarczy mi.
Także jak ktoś ma problemy z dwójką, to tam do, ją łatwo zrobi. <laughs>
Piotrek, mamy po drodze jakieś C P N-y tam?
Nie.
Nie ma.
Ale to mówię serio.
Znajdziemy.
Najbliższy C P N to jest ten, który będziemy mijali, na którym tankowaliśmy. <laughs> Bo tu jest dzicz.
Na razie się uspokajam.
Motor sobie zmieniłeś, a kask?
Mam trzy.
Gdzie reszta?
No, znaczy ten jest, po prostu ten show jest dla mnie, ten show jest dla mnie tak wygodny, że, ciąg-, że remont przeszedł wnętrza
Najwygodniejszy.
No.
i wrócił do łask.
Wymieniałeś to wszystko?
Wszystko.
No.
A wiesz, wszystkie alternatywy, które mam, to mają jakieś minusy, a których ten nie ma.
Okej.
Bo mam czarka takiego karbonowego, to trochę za duży kupiłem, ale to z własnej winy trochę. Eee, H J C mnie ciśnie w uszy.
No.
Po dwóch godzinach. Też karbon, fajny kask, R P H jedenaście. A, szoja zakładam i jakbym czapeczkę założył.
A nie chciałeś na dwójkę wymienić?
Co?
Na dwójkę nie chciałeś wymienić?
Nie.
Ja też właśnie się zastanawiałem, czy wymienić cały środek, czy wymienić kask.
Może, może w przyszłości, no na razie jest okej ten kask. No one się niewiele, a musiałbym, zobacz, mam fotochroma, a tam jest inny fotochrom. Trzeba by kupować nowy, a fotochrom kosztuje
Dziubek tutaj jest i nie mogę się do tego przyzwyczaić.
majątek, no.
Bo tutaj był po lewej.
To jadę do tego schroniska, nie? Tak trochę tam przesadzam z tą, że ta droga jest taka dla odważnych. Ona tak wygląda z daleka, że jest dla odważnych. O, jak się tak spojrzy, ale nie jest taka. Nie jest taka zła. Po prostu jest trochę stromo. I wąsko. I tam na górze jest kiepsko do zaparkowania, bo jest pod kątem i nie ma jak postawić motocykla, a tak no kijowo jest pod tym względem. No. I to by było na tyle. Nalepkę możesz sobie kupić pamiątkową, magnesik.
Magnesik?
No.
Bo ja myślałem, że nalewkę jakąś dają.
E, nalewkę może też.
Można tak.
Widać, że o kupie, że o kupie rozmawiają, bo tak przeżywają, nie? <laughs> Jadziem. I z górki na pazurki. I to by było na tyle drogi z, do schroniska. Po nalepkę. Gdyby ktoś szukał nalepki, to tutaj.
Trzy cylindry lubią to! Zresztą dwa cylindry, jeden cylinder. Cztery też. I sześć. Szkoda, że taki duży ruch, no ale wakacje, urlopy. Nie ma się co dziwić. No i tak oto dojechaliśmy do hotelu. Co popsułeś?
Nie, patrzę, czy nalepka jest.
A.
Tak.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję za dzisiaj.
To co, jutro dziesiąta?
Jutro dziesiąta, ale tu czy na, czy na C P, nie?
Dziesiąta. Tu! Dziękować. <laughs> To był taniec zwycięstw zwycięstwa?
Dziękujemy, gratulujemy, jesteście fantastyczną grupą, nikt się nie zgubił, niemożliwe.
No.
To jest niesamowite.
Ja, to taka tradycja jest?
To jutro chociaż jakby się ktoś raz zgubił.
Ty, ale wszystkich nie ma.
Co?
<laughs> Ale wszystkich nie ma.
Jedna ważna rzecz, bo mój żołądek się pyta, od której jest kolacja?
osiemnasta trzydzieści chyba.
trzydzieści.
Masz na tej kartce od
Na karteczce.
Aha.
karty.
Mogę ci powiedzieć, bo ją mam przy sobie. Chcesz?
Dobra, jeszcze trzydzieści minut.
Sprawdzić ci?
No jednak mówią, że trzydzieści, to, to wierzę im.
Im wierzysz?
No dobra, niech mój żołądek będzie spokojniejszy.
No weź, no weź. <laughs>
Tak wydaje, no.
Nie napisali ci, czy...
Tu jest. Nie, osiemnasta trzydzieści.
A, no to dobrze, no to wspaniale.
osiemnasta trzydzieści.
To pół godzinki to przeżyję. Będę tam pierwszy w kolejce.
Będziemy się tankować jutro?
Co?
Będziemy się tankować jutro.
Tam jak wejdziecie do restauracji, to gdzieś będzie taki pewnie długi, długi
Tak, tak. Długi stół z high travel, nie?
z naszym logo, więc
Aha.
Zresztą przy drzwiach będzie was się na pewno, bo nas zna, was nie, to jak zapyta, to high travel powiedzcie, to wam pokażę, gdzie jest stolik, nie?
widzi, to ucieka.
A, taki biesiadno-weselny.
Wieselny stolik.